Dzień dobry Państwu. Znajdujemy się w winnicy Magdalena, położonej pomiędzy Zabierzowem Bocheńskim a Wolą Zabierzowską, w pięknym terenie puszczy, okolicach Puszczy Niepołomickiej i Zakola Wisły. Dlaczego winnica? No, tak jak powiedziałem, uciekając z miasta, z tumultu miejskiego, osiedliśmy, osiedliśmy tutaj na wsi. Zakupiliśmy działkę trochę większą niż na potrzeby samego domu. No i była, był problem, co robimy z resztą ziemi. Były skrajne pomysły, łącznie z wylaniem betonem, żeby nie mieć problemu w, w utrzymaniu tego, ale na szczęście, jako że lubiliśmy z żoną wypić czasami dobre wino, stwierdziliśmy, że może spróbujemy właśnie ze swoim winem. Może nam się uda, może to będzie coś, co, co będzie nam przynosić jakąś tam frajdę i, i będzie zajęciem. No i tak właśnie tak się zaczęło, od tych kilkunastu, kilkudziesięciu, kilkuset do kilku tysięcy krzewów. W, w miarę kiedy po tych kilkunastu latach, kilkunastu latach prób z różnymi odmianami, z różną formą winifikacji, stwierdziliśmy, że jest już to na tyle dobre, że możemy wyjść do szerszego ogółu. Postanowiliśmy dokupić ziemi, akurat udało się zakupić nieopodal, nieopodal domu i tak po prostu to zostało. Zostaliśmy już tutaj, tutaj powiększyliśmy winnicę i z takiej przydomowej pasji, z typowego hobby dla siebie powstało coś, czym możemy się dzisiaj podzielić z naszymi klientami. Tak więc w tym roku mamy w swojej ofercie w wachlarzu win białych, wina, wino wytrawne, wino półwytrawne i wino półsłodkie. Półsłodkie oczywiście z odmiany Solaris, z zachowanym cukrem resztkowym, także całkiem, całkiem przyjemne według nas pijalne wino. Ponadto wino różowe w formie wina wytrawnego i wytrawne czerwone.
Nowością jak dla nas w tym roku, zrobiliśmy to pierwszy raz w formie umożliwiającej sprzedaż. Jest odrobina petnatów. <clears throat> Są to wina półmusujące, robione pradawną metodą win musujących. I w tej, w tej puli win mamy wino białe i wino różowe, lekko musujące, zamknięte oczywiście kapslem z naturalnym osadem drożdżowym w butelce, także jest to coś ciekawego może dla ludzi, którzy nie mieli z tym wcześniej do czynienia. Jak powiedziałem, nie jesteśmy dużą winnicą, nie produkujemy tego dużo. Mniej więcej nasza produkcja zawiera się trzema tysiącami butelek w skali sezonu, jeżeli mówimy o normalnym sezonie. Natomiast w naszym pierwszym sezonie, kiedy zaczęliśmy już tą oficjalną sprzedaż, po trzykrotnym, po trzykrotnym gradobiciu udało nam się wyprodukować niecały tysiąc butelek, co było dość takim przykrym zjawiskiem na początku działalności takiej komercyjnej. Kolejny rok już był znacznie, znacznie lepszy. No mamy nadzieję, że ten będzie też całkiem, całkiem dobry. W tym roku będziecie mogli Państwo pokosztować naszych win na wydarzeniu winiarskim na trzecim Niepołomickim Festiwalu Wina organizowanym przez Małopolskie Centrum Dźwięku i Słowa w Niepołomicach na terenie przyległym do budynku centrum i nieopodal Niepołomickiego Zamku. Będzie można wziąć udział w degustacji nie tylko naszych win, ale też win z winnic terenu Małopolski, wybrać to, co Państwu najbardziej będzie smakować i odpowiadać. Także serdecznie zapraszamy.